Mamed Khalidov!
Mamed Khalidov ze mną, no tego pana nikomu nie trzeba przedstawiać, twoja sława bardzo cię wyprzedza. Powiedz, jak się czujesz, jak droga z Olsztyna do Warszawy? Z Olsztyna tutaj przyjechałeś, czy wcześniej gdzieś jeszcze byłeś, coś robiłeś ciekawego?
Witam wszystkich. Byłem w Warszawie, od wczoraj jestem w Warszawie. No i teraz tu.
Na KSW zawalczysz. Dziękuję bardzo, tak. Czuję się mocno poinformowana już na temat tego, gdzie byłeś i co robiłeś. Powiedz mi, jak się czujesz, bo teraz będziesz walczył na KSW 29, to tak wychodzi mniej więcej walka co pół roku. To jest dla ciebie takie optymalne? Dwie walki w roku? Taki optymalny układ?
To jest dla mnie jest idealny układ tak naprawdę, bo jest to moment, gdzie można odpocząć, gdzie powoli można się wkręcić w trening. W tej chwili jestem oczywiście po wakacjach. Jest to...
Gdzie byłeś?
No byłem w Czeczenii, byłem przez miesiąc u rodziny, u rodziców byłem.
I podczas tego miesiąca coś się robi treningowo, sportowo, czy to jest totalne lenistwo i odpoczynek?
To jest tragedia. <laughs> To jest takie lenistwo, że
Ale brzuch czy nie?
nie da się tego opisać. No ale właśnie to jest ten problem, że później po tym odpoczynku ciężko jest jakby wkręcić się w treningi. Jestem właśnie w tym momencie tego ciężkiego wkręcania się w treningi. Ale jakoś idzie.
Ale regeneracja jest potrzebna, tak? Konieczna.
Jakoś tam idzie. No tak, oczywiście.
Powiedz mi, z kim chciałbyś się bić? Bo teraz no, coraz ciężej jest znaleźć dla ciebie godnego rywala.
Z kim? No, kogo mi załatwią, z tym się będę bił, no ale kto to będzie, no na razie nie wiem. Czekam na propozycję właściciela KSW.
Co oprócz MMA dzieje się w życiu Mameda Chalidowa? Wiemy, że była reklama i dostałam cynk z dobrych źródeł, że dostałeś propozycję gry w filmie i to w takiej dosyć dużej produkcji. Powiesz coś na ten temat?
<laughs> Jeszcze za wcześnie, no to mówić, bo to
No ale chociaż takie, tak zarysuj szkic, co tam może się zdarzyć.
będzie się działo. Będzie zabawa.
Czyli film akcji, polska produkcja, zagraniczna.
Zagraniczna. Amerykańska.
O, to z wysokiego C zaczynamy. Podobało ci się na planie reklamy na tyle, że teraz będziesz chciał spróbować nowego wyzwania, czy dlaczego to robisz?
Dlaczego to robię? Żeby, no nie wiem, no dostałem propozycję, dobrą propozycję. Spróbowałem w reklamie, spróbowałem w serialu. <laughs> Wyszło czy nie wyszło, nie wiem. Ale gdzieś tam, gdzie będę miał wolny czas, i akurat w tym okresie będę miał wolny czas, chcę spróbować, a dlaczego nie, no. To przy okazji jest promocja tej dyscypliny MMA, że zawodnik MMA będzie grał w filmie, no więc też coś dobrego do tego sportu.
Jeszcze nie wiadomo, z kim będziesz walczył na KSW 29, więc jakby o aspektach sportowych porozmawiamy dzisiaj trochę mniej. Powiedz, co Mamed robi w wolnym czasie. Jak nie musi nic robić, to co robi?
Nie ma żadnych obowiązków sportowych, medialnych, służbowych.
Znaczy ja wiadomo, że ja mam rodzinę i ten czas spędzam z rodziną. Jeżeli mam wolny czas, jestem w domu z dziećmi i staram się ten czas spędzać właśnie z rodziną. A poza tym no, tak dużo tego czasu nie mam, bo gdzieś tam trening, gdzieś tam są, gdzieś praca jest, więc ten wolny czas to wolę jednak spędzić z rodziną.
Powiedz, syna zabierasz na swoje walki? Chciałbyś, żeby on poszedł w twoje ślady?
W tej chwili gdzieś tam prosił mnie przed ostatnią walką, żebym go zabrał, ale jeszcze chyba za wcześnie jest. Tak naprawdę też zaczął dopiero trenować.
W jakim wieku?
Poszedł, no teraz był 7 lat, teraz był na dwóch treningach. Jakoś słabo mu to idzie. Podobno. Żona mówi, że jest tragedia.
Może się rozkręci. Może to taki talent, który, wiesz, później się ujawni.
Mam nadzieję. No na razie gada na treningu.
To taki etap, ale chcesz, żeby poszedł w twoje ślady, bo na to nie odpowiedziałeś.
Czy chciałbym? Zależy, jeżeli to jest przede wszystkim najważniejsze jest to, czy chce to robić i ma do tego talent, a nie do tego, że jego ojciec to robił, czy robi. Ja bym chciał, żeby on robił to, co najbardziej lubi i potrafi, a nie do tego, że ktoś, czy ojciec akurat to robił.
Ostatnie pytanie z serii, czego pragnie fan MMA, a pragnie walki na przykład Khalidov-Drwal. Jak ty się na to zapatrujesz? Czy to jest możliwe w ogóle, taka konfrontacja?
Już to przerobiliśmy 5 razy.
Tak, to przeróbmy po raz szósty.
5 razy mieliśmy się bić i 5 razy ni z mojego powodu do walki nie doszło.
Czyli ty jesteś zainteresowany takim pojedynkiem, ewentualnie.
Kogo mi dadzą, z tym walczę, jest to sport, trzeba rywalizować i będę walczył, czy to będzie drwal, czy inny zawodnik, jak najbardziej.
Bardzo dziękuję. Mamed Khalidov.
Dziękuję bardzo.
Mamed Khalidov, gwiazda KSW 29. Szczegóły dotyczące kolejnej gali, nie tej szczecińskiej, ogłoszone zostaną niebawem. Izabela Matczak, bardzo Ci serdecznie zadziękuję.
Ja się żegnam z Państwem.